No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 7 marca 2025 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienie marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest arcykapłanka. No, lecimy z arkanami wielkimi dalej. Pięknie, arcykapłanka, kochani, czyli bardzo intuicyjny dzień, pełen tajemnic, pełen sekretów, pełen niesamowitych wglądów wewnątrz, pełen przekazów z góry. Także głównym celem dzisiejszego dnia jest podążanie za głosem intuicji, podążanie za głosem wewnętrznego prowadzenia, za głosem swojej duszy, za głosem swojego serca, za głosem swojego wyższego ja, za głosem Stwórcy, za głosem przodków, tak? Ktokolwiek tam będzie Was wołał, ważne, żeby się wsłuchać w co to jest i, że tak powiem, podążać za tym, wniknąć w to, odkryć, co tam się dzieje, tak? <laughs> Także piękny, piękny czas. Także z arcykapłanką, kochani, spodziewajcie się dzisiaj ważnych wglądów podczas medytacji, podczas snów, prowadzenia, synchronizacji, jakichś takich niesamowitych właśnie wydarzeń, które będą Wam uświadamiać ważne rzeczy. Możecie dosłownie obudzić w sobie jakieś talenty intuicyjne, jasnowidzenie, jasnowiedzenie, jasnosłyszenie. Może nagle się aktywować w Was jakiś dar albo zainteresowanie do ezoteryki, do wróżb, do jakichś takich metafizycznych rzeczy. Możecie rozwinąć w sobie coś, co już macie, albo z odwagą sięgnąć po to, na co nie mieliście wcześniej odwagi, żeby właśnie ruszyć w danym kierunku, nie wiem, zacząć się spełniać właśnie w danym kierunku, albo po prostu wyjść z ukrycia i nie bać się być sobą, tak? Cudowna, cudowna energia. Oczywiście arcykapłanka to też karta tajemnic, sekretów. To może być dobry dzień, gdzie lepiej milczeć, bardziej milczeć i obserwować, niż gadać. Także dobrze by było się ugryźć w język, dobrze by było zachować pewne sprawy dla siebie, dobrze by było właśnie poprzez obserwację i poprzez właśnie takie milczenie i obserwowanie dojść do pewnych wniosków, zauważyć pewne schematy, uświadomić sobie coś. Więc, kochani, obserwujemy dzisiaj, obserwujemy. Arcykapłanka oczywiście też mówi właśnie o tym, żeby zachować pewne sprawy dla siebie, bo może być tak, że nie wszyscy dookoła są z nami kompatybilni i nie wszyscy, że tak powiem, nam sprzyjają, więc może warto by było, że tak powiem, po prostu trzymać buzię na kłódkę, jak to się mówi. <laughs> Arcykapłanka, kochani, też mówi, że możecie dzisiaj korzystać z porad jakiejś ważnej osoby. To może być właśnie ezoteryczka, to może być jakiś szaman, to może być jakiś terapeuta, albo to może być bardzo, bardzo mądra osoba, która w jakiś sposób zainspiruje Was do czegoś, udzieli ważnej rady albo nakieruje na miejsce, sytuację, moment, decyzję, drogę, która się przed Wami otwiera. Może Wam wskazać coś, czego po prostu nie dostrzegacie, więc jeżeli pojawi się taka okazja, myślę, że jak najbardziej warto. Z arcykapłanką, kochani, też może się odezwać ktoś, z kim już długo, długo nie mieliście kontaktu, z kim być może były jakieś ciche dni, z kim był jakiś rodzaj takiego milczenia. Może ta osoba się dzisiaj odezwać, albo Wy będziecie chcieli przerwać milczenie po to, żeby reaktywować właśnie jakąś znajomość, jakąś relację, więc, kochani, też bądźcie na coś takiego otwarci. Moi drodzy, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, sprawy zawodowe, arcykapłanka mówi właśnie podążaj przede wszystkim za głosem intuicji, bo tutaj masz jakieś decyzje do podjęcia i wygląda na to, kochani, że ta intuicja będzie Was prowadzić właśnie we właściwym kierunku. Dla wielu z Was może to być decyzja, żeby zrobić coś, żeby wejść na taką ścieżkę swojej duszy, żeby właśnie zacząć działać zgodnie właśnie z tym planem tego wyższego ja. Dla części z Was może być to robienie czegoś właśnie w tajemnicy, że będziecie chcieli coś, nie wiem, ukryć na chwilę, zostawić właśnie dla siebie jakieś decyzje, jakieś inwestycje, jakieś plany. Dla wielu z Was, tak jak powiedziałam, będziecie się konsultować z kimś, kto może podjąć Wam pewne decyzje. No ale dla wielu z Was, tak jak powiedziałam, może to być bardzo metafizyczny dzień, w którym otrzymacie różnego rodzaju sygnały, znaki, intuicyjne przekazy, które pomogą Wam, że tak powiem, ruszyć naprzód, które wskażą Wam ścieżkę, które w jakiś sposób poinformują Was, co, jak, po co, na co, kiedy, dlaczego. <laughs> Także tak to wygląda. Z arcykapłanką mogą się obudzić Was jakieś zdolności, które po prostu będziecie chcieli też wykorzystać na swojej drodze, jeśli chodzi właśnie o sprawy finansowe czy sprawy zawodowe. Arcykapłanka dla osób bezrobotnych może mówić, że coś na horyzoncie się do Was zbliża, ale na przykład na razie musicie pewne plany zostawić w tajemnicy. Możecie otrzymać jakąś propozycję, ale zanim na przykład zostaniecie ostatecznie przyjęci albo ogólnie zadzieją się różne rzeczy, trzeba będzie na przykład zachować to dla siebie. Warto, warto jak najbardziej. Też oczywiście zwracajcie uwagę na te intuicyjne przekazy, bo mogą one Was poprowadzić w kierunku jakiegoś miejsca, jakichś ludzi, którzy pomogą Wam znaleźć zatrudnienie. Arcykapłanka też mówi, kochani, że jeżeli oczywiście macie jakieś zdolności intuicyjne, interesujecie się ezoteryką czy jakimś uzdrawianiem, czymkolwiek, to może być świetny czas, żeby rozwijać swoje możliwości i być może właśnie sięgnąć po więcej. Może nawet do tego, żeby stało się to waszym głównym zawodem albo głównym źródłem dochodów. Także zastanówcie się nad tym. Jeżeli chodzi, kochani, o sprawy miłości, sprawy relacji, no to arcykapłanka może mówić o kilku sprawach. Z jednej strony może mówić o cichych dniach, może się coś wydarzyć, może coś się wydarzyło między wami i potrzebujecie właśnie takich cichych dni, potrzebujecie bardziej zajrzeć w głąb siebie, potrzebujecie się zdystansować od partnera, od partnerki po to, żeby właśnie spojrzeć na coś inaczej z wyższej perspektywy, żeby przemyśleć pewne rzeczy.
No, ale dla części z Was arcykapłanka, kochani, jest po prostu wyraźnie znakiem bardzo głębokiego połączenia z partnerem. Dzisiaj możecie być w takim połączeniu, w takim intuicyjnym połączeniu, że jedno będzie zaczynać zdanie, drugie będzie kończyć. Jedno będzie coś robić, a drugie będzie mu wtórować. Będziecie po prostu czuć, jak nadajecie na tych samych falach i to może z drugiej strony Was bardzo, ale to bardzo zbliżyć do siebie. Arcykapłanka też może mówić oczywiście, że jakieś tajemnice, jakieś sekrety wyjdą na jaw, albo coś będziecie chcieli za wszelką cenę utrzymać w tajemnicy. Więc tutaj weźcie jak czujecie. Jeżeli chodzi o moich singli, no to arcykapłanka może mówić właśnie tutaj typowo o Was, że będziecie raczej zdystansowani, będziecie skupieni na sobie, będziecie obserwować, będziecie poznawać siebie. Może być to świetny czas, żeby zajrzeć w głąb siebie i zerknąć na pewne schematy, które jeszcze Was blokują albo które w jakiś sposób Was ograniczają przed miłością. Dla wielu z Was, kochani, arcykapłanka jest właśnie kwestią też podążania właśnie za tą intuicją, żeby spotkać odpowiednią osobę na swojej drodze. Więc róbcie to jak najbardziej, bo macie szansę na znalezienie kogoś, z kim właśnie to duchowe połączenie będzie niezwykle silne. Duchowa taka więź, taka intuicyjna właśnie więź, więc to może być właśnie jakaś relacja bratnich dusz, relacja karmiczna, relacja naprawdę o głębokim połączeniu takim duchowym. Więc bądźcie na to otwarci. Część z Was może wybierać się dzisiaj właśnie do jakiejś wróżki i tam otrzymać jakieś informacje, być może co, gdzie, jak, z kim. <laughs> Dla wielu z Was, kochani, może też się odezwać ktoś z przeszłości, z kim długo, długo nie mieliście kontaktu. I to nie musi być wcale ex, eksowa, to może być jakiś dawny przyjaciel albo dawna miłość. No i kto wie, kto wie, co z tego wyniknie. Jedno jest pewne, kochani, dzisiaj prowadzi intuicja i takie będziemy otrzymywać ogromne prowadzenie z góry, więc ważne, żeby wyostrzyć zmysły i dać się temu prowadzić. Tak jak powiedziałam, warto też zachować pewne sprawy dla siebie. Arcykapłanka też jest taką niesamowitą kartą, bo ona mówi, że wszystkie odpowiedzi są w tobie, bo wszystko jest urzeczywistnione w tobie. W sobie masz Boga, w sobie masz przodków, w sobie masz aniołów, w sobie masz tą mądrość i z poprzednich wcieleń, i z tego wcielenia, i swoją mądrość taką rodową. I wszystkie odpowiedzi są w tobie, kochanie, więc jeżeli potrzebujesz jakiejś ważnej odpowiedzi, poproś to, co jest w tobie, żeby ci pomogło, a na pewno otrzymasz odpowiedzi, których poszukujesz, na pewno otrzymasz odpowiedzi, które są ci potrzebne tu i teraz. Więc usiądź w ciszy, idź do lasu, idź gdzieś pomedytuj, zamknij oczy i skup się właśnie na swoim sercu, skup się na tym, co ci w duszy gra. A tam na pewno, tam jest wszystko, czego potrzebujesz. Tam jest wszystko, czego potrzebujesz. Więc też arcykapłanka często właśnie mówi o tym, że nie potrzebujesz szukać na zewnątrz siebie, żeby coś znaleźć. Ale czasami tego potrzebujemy, żeby się zmotywować, nie? Wiadomo. <laughs> Ale pamiętajcie, wszystkie odpowiedzi są zawsze, zawsze wewnątrz Was. No i kochani, na spodzie co mamy? Kochanków, mamy Królową Pentakli, I mamy szóstkę kielichów. Także powiedziałam, dla wielu z Was może odezwać się ktoś z przeszłości, z kim nie mieliście kontaktu przez jakiś czas i może chcieć reaktywować tą znajomość. Dla wielu z Was będzie to czas ważnych decyzji dotyczących biznesu, dotyczących finansów, dotyczących jakichś inwestycji, może nawet dzieci albo jakichś marzeń z przeszłości. Do wielu z Was mogą powrócić jakieś wspomnienia z przeszłości, z poprzednich wcieleń, które wpłyną na Wasze decyzje tu i teraz, na Wasze relacje, na Wasze decyzje właśnie zawodowe, na Wasze inwestycje w przyszłość. Więc to może być czas naprawdę bardzo potężnych wglądów, kochani. Więc otwórzcie się na tą wiedzę, otwórzcie się na te informacje, bo jest to coś, co naprawdę może zmienić Waszą perspektywę, zmienić Wasz świat, zmienić po prostu Waszą rzeczywistość i postrzeganie tej rzeczywistości, i postrzeganie bardzo często siebie. Więc otwieramy dzisiaj wszystkie zmysły, otwieramy dzisiaj nasze trzecie oko, otwieramy dzisiaj nasze serca, bo płynie piękna energia, więc warto ją wyłapać. Wszystkiego dobrego, cudownego dnia Wam życzę i do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.